Cześć wszystkim, z tej strony Tasak i witam Was w kolejnym odcinku. Jak mówiłam w pierwszym odcinku, po 2 tygodniach nagrywam już trzeci odcinek z rzędu, żeby mieć troszkę na zapas. To nie tak, że boję się, że znowu będzie jakaś aktualizacja w Simsach i znowu nie będę mogła włączyć modów, aby wejść do gry. Czyli po części tak jest, po części po prostu chciałam nagrać wcześniej,
Papa Gurgazon.
żeby po prostu mieć te odcinki i nie martwić się, że nie zdążę nagrać na czas. A przy okazji, żebyście wy mieli co oglądać.
Yes, Derfna.
I przy okazji tak jak w kolejnym odcinku widzieliście, Jaboku dorósł, a raczej stał się małym dzieckiem, więc teraz czas na
Blanty. Rehau. Ooh, Weeba.
ogarnianie mu umiejętności do trzeciego poziomu. Ale nie graj, ucz go załatwiać się. Tak, poruszenie już mu wleciało. Ja mogę mu od razu dać w sumie tablecik. Ten tablet się przyda. A reszta dzieciaków, Gabriela i Damiano są w szkołach. I tutaj mamy pana Ekram Elderberry. On już jest seniorem niestety.
Oh.
W ogóle ile do trzeciego? Jeszcze 4 trymestry, 3 godziny w sumie, więc w tym odcinku będziemy mieli kolejnego maluszka. Nie, w sumie kolejną ciążę, więc przydałoby się zrobić pokój, ewentualnie już teraz przeprowadzić się na coś większego. Ale dobra, o tym pomyślimy później, bo zanim Damiano będzie już małym dzieckiem. Surrealistyczny. Damiano, Boże, cały czas ich będę mylić, naprawdę. Surrealistyczny, namaluj średni. Zanim Jaboku będzie dzieckiem, to jeszcze troszkę może minąć. Kawasz do niego. Czemu ty jesteś zły? I za wcześnie idź się drzemnij troszkę. Antoni Przyzwaniec. Tatuś dzwoni.
Aha.
Zaraz też dzieciaki wrócą. I od razu się bierzemy za lekcję. W sumie Gabrieli tak czy tak nie przeprowadzę, bo no jest najstarszą i najmłodszą jednocześnie córką, która przejmie po Jelenie obowiązki. No jeszcze 7 dni do dorosłej i brakuje.
Oh.
Czemu 8? I sprzedaję 600, nie jest tak źle. Co ci tutaj? Możemy pęcherz. Tutaj po mistrzowsku jak to. O, częściowo pełny, to na razie zbierać nie będziemy. Tu jest zebrany jakoś kiepsko, no. W ogóle to trzeba, żeby ten miód miał lepszą jakość. Jakieś kwiatki, nie kwiatki? Nie wiem, o, tutaj jest w ogóle prawdopodobnie kapsuła. Jakaś żabka w sumie możemy rozmnożyć. Rozmnożyć te żabki. Piątkowa. No to zawsze stówka do przodu. Dobra, ty jesteś spięty, ale lekcję odrobić możesz. Jak najbardziej. Ty spięta, więc lekcję odrobić nie możesz. Ech. Dobra, więc spróbuj się uspokoić. O, a ty kolejną wirującą zdobyłaś? A, z Chmieliny. To jeszcze. Tak, wirującą kolejną. Co tu mamy? Tak prehistoryczny, wyjątkowe. No i super. Co jest? No, jeszcze jedzonko, no dobrze. Daj jedzenie, dajmy mu herbatniki w kształcie zwierząt. I posadźmy go tam. Ty już się w miarę uspokoiłaś, czy jeszcze? Uhuhu. Zjedz coś, wykąp się. O, ty śpisz? Nie, trzymasz. Wykąp się. Wrócisz do odrabiania lekcji. Ty. Nie zjadłaś, prawda? Jest to rybny taco.
Okej.
Arbodi Moible.
No i za książkę, dobra. Wyjmij go. Dlaczego nie możesz zjeść tego rybnego taka, powiedz mi.
Row.
No, weźmy tutaj. Zjedz.
Yali?
Weź resztki. Dobra, ze względów technicznych, problemowych nie mogłam nic zrobić kompletnie z tym, że Gabriela nie mogła nic jeść. Też Simowie się troszkę motali, więc była dłuższa przerwa, kiedy grałam sama i niestety, niestety, ale użyłam kodu na
Dasu.
polepszenie potrzeb, żeby po prostu nic się nie stało żadnemu z simów. Mam nadzieję, że to się ogarnęło w miarę możliwości
Pimple. Runa Thori.
i
Raj.
teraz będzie już wszystko dobrze.
Progam Amoeba.
I tak, dzisiaj oczekujemy jeszcze na poród Jeleny i dzisiaj na pewno się udam do szpitala <laughs> razem z nią.
Wibisu. Viva Zashil Nazaru.
Dobra, malutki śpi. Który ty masz pierwszy poziom wszystkich tych. Tutaj od kształtów układać się możesz, ale dobra.
Boo. Scuba. <laughs> And juke, you know.
Będą mieli troszkę zaburzony rytm dnia przez to, że musiałam poprawić te potrzeby.
Drew.
Ale myślę, że tak do północy niech pociągną. I pójdą jeszcze... Dobra.
Rafna Bimba.
Ty już śpi. Czy śpisz?
Toki Boo.
Ty już pokonałeś te drabinki. Graj w grę, graj w grę. O, komodo. Nie gra, bo to jest o tej klawiaturze. Będą mieli troszkę zaburzony rytm dnia, ale myślę, że po prostu położę ich koło drugiej spać jeszcze, żeby chociaż troszkę się przespali.
Bora Gani. Ball. With Monzo.
Maluch. Poproś Jelenę, żeby ci pomogła skorzystać. Czy ty możesz rozmawiać z roślinami? Tak, okej.
Shanawi. Sonic Progam Amoeba.
A Jelena miała też zacząć pisać
Bokana.
jakieś opowiadania, nie opowiadania. Żeby mieć dodatkowe tantiemy z Związane z pisaniem. Dobra, ty już starczy ci tych gier. Czy ty odrobiłaś? Nie, bo przecież były problemy z jedzeniem. Myślę, że przy tym odcinku to będzie montowanie, tak jak i przy poprzednim. Dobra, ty już możesz korzystać sam z toalety, więc tak, ty śpi. Usiądź tam. A, odrobiłaś, dobra, czyli to jest Gabrieli, to jest twoje. Ty jeszcze troszkę. Ale ty jeszcze masz troszkę energii. Więc tak, ty pójdziesz spać, a ty tam już ćwiczysz. Namaluj ten obraz wzbudzający pewność siebie. Tak, tamto też odrobiła, więc też idzie spać. I się prześpią chociaż trochę. I ja wracam do was już rano. Albo w sumie to nie, bo nie ma sensu stopować, skoro oni zaraz będą wstawać. Nie graj na gitarze, połóż się spać jak reszta. No, bo już Damiano się obudził, więc Damiano pójdzie pierwszy do łazienki. Pójdzie coś, pójdzie wyrzucić zepsute jedzenie. To jest zepsutego. A, dobra, talerze są zepsute. Więc zjesz sobie rybne taco. I mam nadzieję, że i ty będziesz mogła zjeść. Proszę. Dobra, możesz. Możesz, dobra. I pięknie. To jeszcze pójdziesz... Nie, zostaw mi ten talerz, zostaw, zostaw. To pójdziesz jeszcze sobie do łazienki. A Jaboku... Dobra, to sobie jeszcze tam poćwicz coś wyobraźnią. Tak, pobaw się. Ty, Jelena, też sobie możesz wstać. Dobra, zanim. Tak. Tak i gotuj. Gotujmy może palak paneer.
Dobra, oboje są w szkołach, więc uczcie się pilnie. Czekaj. Może tutaj się uda zdobyć, albo i nie. No tutaj to jeszcze będzie ciężko. Jak może miała dodatkowe zaliczenia, to może by jej weszło. O, poruszyło się.
Yashimo.
Może się uda. Wypoczęty. No i pięknie, ty jesteś głodny, co? Tak więc... No, w sumie fajnie to brzmi. A sam bym coś takiego zrobiła. Ty...
Oh, uh-huh.
Daj jedzenie Simowi, dajmy mu dzisiaj jogurt.
Isa.
Czemu ukradłeś jedzenie? No bo dobra. Zjadł. Już okej, okej. Wyciągnij go. On sobie się pójdzie załatwić. Tak, skorzystaj z nocnika, a ty w oczekiwaniu na poród namalujesz obraz. Ogółem mam ten problem, że przez to, że musiałam robić tyle rzeczy, nie wiem tak naprawdę, ile już mam minut nagrywania. W sensie, ile minut nagrywania mam, ale ile minut odcinka, to już inna sprawa. Tak plus minus zajmuję sobie 4 minuty, żeby wiedzieć, żeby też nie dawać wam powiedzmy 40-minutowego odcinka, prawda? Ale myślę, że jak będzie troszkę krótszy odcinek, to też się nic nie stanie. A nawet chyba będzie lepiej, bo myślę, że krótsze odcinki troszkę lepiej się ogląda niż właśnie te ponad 30-minutowe. Sama lubię, chociaż mimo tego, że sama lubię oglądać właśnie różne gameplaye i nie gameplaye, to jednak czasami mam ten niedosyt. Jak już zaczęłaś ten obraz, to go dokończ. A, bo ty masz jeszcze pęcherz faktycznie. Tak, pójdziesz jeszcze coś zjeść. Właśnie jak u ciebie. O, to już oboje będą mieli wyższe oceny. Spoko, to mi pasuje. Ty... Graj w simowe kształty. Ale dlaczego w łazience?
O, groszek zielony, mamy szpinak. No i super. Tu. Miód pełny. Zbierzmy miód. Miód chyba z tego co wiem, to może być do ciastek. Aha. Aha. No i zaczął się jeszcze poród.
Ayabo.
Dobra. W takim razie urodź w szpitalu i dołączymy. Dołączymy sami. Jeszcze mamy czas na kolejną wizytę u partnera. Ale czy chcemy to robić? Nie, nie w tym odcinku. W następnym odcinku pójdziemy do kolejnego partnera. A w tym odcinku po prostu Jelena pójdzie pobiegać. Może troszkę jej się schudnie. Bo przez te 15 odcinków troszkę nam się utyło. A, mogę tylko przenosić.
Oh.
Zacznij wykonać zadania siebie, pilnuj ogród, posprzątaj, przynieś do sima, rozwijaj umiejętności motoryczne.
Kimalu Derfna.
A ty?
Kimalu Derfna.
Dobra, nieważne. Ty rozmawiasz.
Gamerish Brie. A cruise.
Zgłoś się do recepcji. O, Caliente.
Shuni. Shinoi.
Katrina.
Burloy.
A raczej Katarina.
Wow.
Katarina by lepiej brzmiało. Dlaczego ty jesteś w kitlu?
Duna wa Nubu.
W sumie fajnie byłoby zrobić jeszcze ścieżkę lekarza. Może by tak zacząć nagrywać też kolejną serię. Znaczy, ogółem wam powiem, że ja na innym zapisie, właśnie na zapisie magicznych, mam w sumie wszystkie dzieci magiczne. I tam się nawet całkiem nieźle z tym bawiłam. Zobaczymy, czy nam się urodzi dziewczynka. Fajnie byłoby, żeby to była dziewczynka. O, jest dziewczynka. A dziewczynka będzie miała na imię, na cześć mojej koleżanki, która mi zrobiła ostatnio tatuaż, Nemi. Pozdrawiamy serdecznie znowu Nemi. O, jest kolejna. A kolejną dziewczynkę nazwę Raven. Na cześć kolejnej koleżanki. Fajnie, w końcu bliźniaki.
Bardzo fajnie. To pokołyszmy, pogawoszmy, poprzytulajmy i zróbmy to samo z kolejną.
Oh,
Uuu, to teraz to tym bardziej by nam się przydał nowy dom. Chyba jak skończę po prostu ten odcinek, to pójdę sobie budować jeszcze nowy dom. Ale to weź się przebierz, może zmień strój. A, dobra. Ja zapomniałam, że to jest twój na co dzień. Nieważne. A czy ja w ogóle wzięłam? Wzięłam. Czy ja zebrałam ten miód? Tak. I dwa świadectwa są. To na razie te świadectwa w ogóle wezmę tutaj. Gdzie to? O, jeju. Tutaj dzieci na razie. Właśnie. Te dzieci na razie weźmiemy do jej pokoju. Teraz trzeba to ogarnąć tak, żeby wszystkim żyło się dobrze. Jakby jedno dać tutaj, a jedno tam. Tak, chyba będzie trzeba niestety zrobić. Na razie mamy za małe pomieszczenia, żeby myśleć o czymś innym. Dobra, ty jesteś głodna, ty poszłaś zjeść oczywiście. O nie. Dobra, idź pogawosz, proszę. Pogawosz. Ty pobaw się dobrze, bardzo pięknie. Skorzystaj z nocnika. No to skorzystaj, jak chcesz. Bo jesteście głodni pewnie. Ty już zjadłaś? Proszę, jedz szybciej. Nakarm piersią, nakarm piersią. Ty wyłącz termostat, bo jest chłodno, ale nie zimno. Ty pograj komandor klawiatury. Ja wiem, że Raven jest głodna. Ja wiem.
Ale już powinno być ok. Ty jesteś rozgniewany. To idź pogawasz z maluchem. Dobra. Jest w miarę ok, nakarmieni. To idź. Nie tak, tak, tak. Uprawiaj jogging, tak. Idź, proszę cię. Się troszkę wylaszcz. Czy tak w ogóle mam nadal ozdoby świąteczne. Zdejmij ozdoby. No. A ty co bym chciała, żebyś zrobiła? Dobra. Nie, tu. I ćwicz przemowy. Zawsze gra, że może lubić grać. Dzieciaki jeszcze śpią.
Benuza.
Ale nie wpadaj w szał, malutki.
Daru. Whipney Yabba. Quexel.
Poukładaj sobie kształty.
Runa Thori. Front.
O, i siódmy poziom motorycznych.
Kwambu.
Jest 20, dobra. To idź zjeść. Opróżnij pęcherz.
Karanga Yaga Nifi.
Ty teraz opróżnij i pójdziesz się zająć małymi. Póki mamy nie ma. Nie, dobra, to się wymieni na szybko. Zmień brudną pieluszkę. Dobra, Jelena, wracaj, proszę cię. Tu jedno, tu drugie. Gawosz, kołysz, podrzucaj, przytul. Gawosz, kołysz, podrzucaj, przytul. I tak, ty nie graj już na tym komputerze. Idź zrobić to, co cię prosiłam. I coś zjeść. Ty też idź coś zjeść, nie czytaj. Maluchu, Boże. Czemu ty wpadasz cały czas w szał? Czy ty... Czekaj, jaką ty masz? Nie, tu. Rozrabiaka. Te małe dzieci są wyjątkowo temperamentne lub lubią płakać i wpadać w histerię. Największe szczęście daje im bycie w centrum uwagi. Wtedy szybciej zapominają o negatywnych emocjach. Okej. Okay. Tu mały nie śpi jeszcze.
Czy mała. Dobra, ty zjesz. I też pójdziesz spać. W ogóle lekcja odrobiona?
Arogaba.
A, oczywiście, że nie odrobiona. Ale to jesteś szóstkową, więc w sumie to ty nie musisz odrabiać.
And Bobby. And Bobby.
Ty pośpisz.
Kiranga. Oh, Washanoi. Oh.
Ty jesteś w miarę okej, okej. To ty weź jeszcze gotuj i zrobimy ciasto czekoladowe. I na tym skończymy odcinek.
Minak.
Śpi. Śpi. No i obok też śpi. Boże, ile to jest powyciągane jak zawsze. Czemu ty nie śpisz?
Believe a bit.
Bid. Oh, sheer.
Sibara a B.
Dobra, zjedz i spać. Nie, nie, nie. Dodaj świeczki urodzinowe. I idziemy. Kto tu przyszedł? Pan Władysław Stroud. Pewnie do... W sumie to nie wiem do kogo. Nie wydaje mi się, żeby ktoś od nas był z wampirzych korzeni. Z wampirzych korzeni. Dobra. Ty śpi. Idź spać. Zjadłaś, idź, zjadłeś, idź spać. Dobrze, pięknie. Dobra, moi mili. Na tym skończmy dzisiejszy odcinek. Dzięki wszystkim za oglądanie. Oczywiście zapraszam na Facebooka, na Discorda, na Instagrama. Staram się tam czasami wstawić coś na Instastory. Oraz na główny kanał, czyli Świat pod Ostrzem. W poprzednim odcinku tłumaczyłam, co i jak z tym kanałem będzie w przyszłości. Także dzięki wszystkim za oglądanie. No i cześć!